Te trzynastki, czternastki dobre, coś innego by się przydało?
No dobre, no taki zastrzyk jest, no ale to jest mało.
Za mało.
Mało.
A co miesiąc nie lepiej by było? Coś, żeby 400, 500 było co miesiąc?
Co?
Jakiś dodatek co miesiąc?
No pewnie, że tak. No przydałby się. No.
Zamiast tej tak jednorazowo chyba za mało.
No oczywiście, proszę pana, co to jest?
Jeszcze pytamy, czy euro w Polsce powinno powstać zamiast złotego, jako waluta? Dlaczego nie?
Nie.
Czy euro w Polsce powinno powstać zamiast złotego, jako waluta? Dlaczego nie?
Nie, nie, nie.
Dlaczego nie? Byłoby drożej, jak pani myśli? Jak to wygląda w Anglii według pani?
No.
Poszło w górę wszystko?
No poszło w górę, no ale się im dobrze żyje.
Zdrowia. Jest problem z dostaniem się, jak pani to widzi, bo to są kolejki podobno.
Co? No kolejki są, ale jak się zapisze, to się poczeka. No długie są kolejki. No ale ja chodzę do rodzinnego, także nie mam problemu.
Czy nie ma problemu?
Zapiszę się. Nie jest źle jest.
Nieźle. Czy pani pozytywnie...
No chyba, że do specjalistów to tak.
A z lekami darmowymi? Czy pani jeszcze chyba nie... Nie. Korzysta pani z leków? Czy też nie ma problemu?
Korzystam, tak, tak. No nie ma problemu, no leki, no wiadomo, nie? Takie, co się bierze, takie, no już to są tani, bez, już przekroczyłam te 60, to...
To co pani by zmieniła w kraju może w ten sposób jeszcze?
Oj, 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 co